Just tell me everything.
I'm looking for Cassandra.
Tak, z tej strony swajner, a to procesy.exe. Witajcie z powrotem w tej niezwykłej tułaczce Shanka do wygranej. Nie ma to tamto. Shank nie daje za wygraną nikomu. W każdym razie to procesy.exe. Wróciliśmy, by kontynuować przygodę tego niezwykłego osobnika zwanego Shankiem. Shank to potężny mężczyzna, który pragnie zemsty. Zemsty na ludziach, którzy zabili jego ukochaną. Przypomina wam to coś? Dokładnie. Jakbym opisywał fabułę filmu Quentina Tarantino Kill Bill. Tylko że nie mamy do czynienia z panną młodą, ale Shankiem.
The rumor mill got it right this time. You are alive.
W sumie w Kill Billu było trochę inaczej, ale nie bawmy się w szukanie szczegółów. Nie o to tu chodzi. Jak powiedziałem na samym początku naszej przygody, Shank nawiązuje do filmów pana Tarantino również. Wow, to był lucky guess. Tak się walczy z wielkimi drabami. Nie miałem szans, kiedy mam shotgun. Naprawdę. Naprawdę, shotgunem nie ma co zadzierać. A właściwie to chyba jesteśmy w burdelu. I chyba właśnie idziemy po burdel mamę. Prawdopodobnie nam coś zrobiła w przeszłości. Coś złego, coś niefajnego, coś niedobrego, coś niemiłego. Zbyt długo nic się nie dzieje. To podejrzane. Zwykle była akcja, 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 akcja. Akcji było tyle, że wylewała się z ekranu. Właściwie to zamoczyłem swoje biurko. Save. Był save, a nie ma akcji. Coś się zaraz stanie. Mam złe przeczucie. Wiedziałem!
Let me take a look at you. 7 years, and you still look good.
Dokładnie tak, wygląda dobrze, bo to Shank, który pragnie zemsty i to go odmładza.
That night ruined my life. So that's the little whore?
Nie mówi się tego kobiecie. Dla tych, co rozumieją po angielsku doskonale, będą wiedzieć, o co mi chodzi. Czyli ona też brała udział w tej niezwykłej zbrodni przeciwko jego żonie, jego życiu, jego miłości.
You may have been the one who cut me, but it was Cesar who tossed me aside As if I were dirt. But I know you're here for only one reason.
O nie, to kobieta z kataną. W filmie Quentina Tarantino nauczyły mnie jeszcze jednej rzeczy.
So let's get this over with.
Nigdy nie ufaj kobiecie z kataną i nigdy naprzeciwko jednej nie walcz. Nigdy. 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 Wow. Nigdy. Tak, kobiety z kataną to nic dobrego. Szczególnie jeśli potrafią się posługiwać tym oto orężem. Czemu nie chwyciłeś, Shanku? To była doskonała okazja, byś wygrał wojnę. Jesteś marnym człowiekiem. Wow, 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 wow. Nie odwracaj się tyłem do kobiety z kataną, Shanku. To nic dobrego. Czemu nie chwyciłeś, tak jak to zwykle robiłeś? Shank, nie denerwuj mnie, musimy wygrać tę walkę. What the hell? Odwrót? Odwrót, panie Shanku. To nie jest dobre wyjście. Panie Shanku, musimy wygrać tą walkę. Przegramy tą walkę. Przegramy tą walkę, to jest pewne. Wiedziałem, że przegramy, ale nie poddamy się. Będziemy kontynuować tą walkę do skutku.
Let me take a look.
Napijmy się alkoholu, to nam pomoże. A, mamy granaty. To może nam pomóc. Rzućmy granatem, to musi pomóc. Wiedziałem. Nie rób tak, Shank. Czemu nie chwyciłeś, Shank?
Pij alkohol. I znowu, what the hell? Shank ewidentnie nie lubi nas słuchać. Jest naszym wrogiem. Rzuć granatem, a nie gadaj. What the hell? Nie podoba mi się ta misja. Ta misja jest wredna. Rzuć granatem. Shank? Czekamy na panią. Czekamy, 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 czekamy. Uciekaj. Nie rób tak, Shank. Nigdy więcej. Czemu nie bronisz się? Czemu się nie bronisz, Shank? Okej, przegraliśmy. Znowu przegraliśmy. W takim razie wrócę do was, gdy uda mi się pokonać tą wiedźmę, kobietę. Do zobaczenia za kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkaset, kilka tysięcy, kilkaset tysięcy, kilka milionów, kilka bilionów, kilka milionów, kilka miliardów, kilka jeszcze więcej chwil. Kiedy już będę w ostatecznej chwili w walce z tą paniusią, która ewidentnie nie jest moim przyjacielem. Do zobaczenia za sekundkę. Z tej strony swajner, jestem bardzo blisko wygranej. Udało mi się jakimś cudem zbagować tą paniusię. Mam bardzo mało życia i tak pewnie przegram, ale kto by się tym przejmował? Chyba nie ja. Prawdopodobnie nagram moją śmierć. Okej, nagrałem swoją śmierć. W każdym razie jednak głupotą było wrócenie do nagrywania. Do zobaczenia za kilkanaście kolejnych chwil, bo tyle właśnie minęło przed chwilą. Byłem bardzo blisko wygranej i zawaliłem to, gdy zacząłem nagrywać. Najwidoczniej poza kadrem wychodzi mi o wiele lepiej granie w tą grę, ale nieważne, nagrywam po to, by grać, grać, by nagrywać, nagrywać, by grać, nagrywać, by nagrywać. Do zobaczenia za kolejnych kilka chwil. Wracam po raz kolejny, jeśli teraz mi się nie uda, to nie wiem, postaram się skupić tym razem bardziej. Nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, jestem bardzo blisko. Bardzo blisko, chciałbym być jeszcze bliżej, ale niestety jestem zbyt głupi na to. Udało mi się! Nie, nie mógł tego wcześniej zrobić, poza kadrem, nie wiem, bez walki. Strzelić po prostu w czoło i byłoby tyle. To była długa walka, bardzo długa walka. Jako że naprawdę wiele zajęło mi walczenie, to idziemy dalej. Musimy uciec jeszcze z tego miejsca. Tak, tak. Ucieczka z tego miejsca może być trudna, może być ciężka, może być trwała alkohol, może być naprawdę niemiła. Wiem, że maszuję guziki tylko i nic więcej, nie jest to jakaś skomplikowana walka, jak już mówiłem nieraz. <gasps> Uzi? Czy to jest Uzi? To jest Uzi. Jak to działa? Spróbujmy tej broni, którą nam dali. Napijmy się alkoholu i idziemy dalej, uciekamy. Uciekamy. Kobiety? Czemu to są kobiety? Czy to są panie do towarzystwa z tego klubu? Których ewidentnie mogę mieć problem z pokonaniem ich. Tak, ewidentnie będzie problem. Oj, przegrałem. Jednak zostanę przy shotgunie. Shotgun to jest moja broń, moja rzecz, moja ulubiona spuścizna. Ale podstawą będzie granat. Nie ma co się nawet starać, podchodzić. Nie wiem, czemu dają nam jakieś małe Uzi, skoro mamy shotguna. A maszowanie guzików na shotgunie to jest podstawa dobrej imprezy. I jeszcze tylko granat na koniec. Padią.
A ta muzyka w tle przypomina mi... Nie powiem wam, co mi przypomina, bo wyszłoby na to, że byłem złym dzieckiem. Okej. Skok. Chyba w dół. Mam nadzieję, że w dół. W końcu to ucieczka. Nie widzę sensu uciekając, by uciekać w stronę górną. Okej, tu będzie walka. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Nie mówili ci, byś nie był ochroniarzem w takich miejscach. To są niebezpieczne miejsca. Nie są one stworzone dla ludzi w garniturach. Tu się nie chodzi w garniturach, tu się chodzi w koszulce, w spodniach, w trampkach, z nożami w dłoniach, z opaską na czole, z maczetą. Skok w dół. Myślałem, że to będzie bardziej skomplikowane. Czemu tam są kobiety w klatkach? To jest bardzo złe miejsce, ewidentnie. Maszuj. Maszuj, maszuj guziki. O, tam jest jeszcze Maria. Nie podchodź do mnie bliżej. Tak, to będzie zabawa maszowanie. A ten skąd się wziął? Udało mi się. Pokonałem wszystkich. Jestem mistrzem. Nie. Tak się kończy walkę z Rogiem. Rokiem, czy jak mu tam. Mam mało życia. O, a mam granaty. Po co mi wiele życia, skoro są granaty? Uuu. Scena niczym... Nie widzę sensu. Przypomina mi to trochę Kill Billa, nie?
To skomplikowana walka, wybaczcie tę chwilę ciszy. To będzie dobry odcinek, mi się wydaje. Jest tu jeszcze Ramon? To ten Ramon? To już nie Ramon, to już są zwłoki. Myślałem, że ucieczka z bordelu będzie łatwiejsza, a jednak nie, myliłem się. To nie zabawa, to nie przelewki, napijmy się alkoholu. Nie. Słyszę psy. O, to była ciężka sprawa. Ciężka, ciężka, ciężka. Ale nie poddamy się, idziemy dalej. Musimy uciec z tego miejsca. Wow. Myślałem, że to będzie trochę bardziej ciężkie, nie wiem. Napijmy się. Z takim czymś nie ma się po prostu szans. Czyżbym miał iść na dół? Na to wychodzi. Biedny piesek, biedny. Nie lubię tego robić psom. To chyba nie. Czyżby ten pies był wymagany do przejścia? No to wychodzi. Nie mogłem iść dalej, póki nie zabiłem pieska. What? Gdzie ja idę? Co ja robię? Aha. To wszystko jasne. Idziemy na górę. Czemu to zrobiłem? Nie mam pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia, czemu skoczyłem w dół. Idziemy do góry. Idziemy dalej, przed siebie, uciekamy.
I dużego, i Cruz, biedna Cruz. Kochałem cię, byłaś wspaniałą kobietą. Nie! To zło. Nie róbcie tak, dzieci. Girls, girls, girls. Postawa to alkohol. Uciekamy dalej. Duże to miejsce, naprawdę. Nie powiem, ciężko się z niego ucieka i długo. Chyba to będzie długi odcinek. Ale chyba wam to nie przeszkadza, tylko mnie. Mnie. Tak, wiem, że już jest martwa, ale co z tego? Mam combo! Liczę combo! Combo, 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 combo. Dobijemy do 100, dobijemy do 100. To będzie setne combo, po setne. Super 100, 100, 100, 100, 100, 100. Jeszcze chwila, jeszcze chwila, jeszcze chwila. Nie. 99. Prawie mi się udało. Okej. Umarłem, nie żyję. Ale to nie zraża mnie, gdyż dalej uciekam. Pies! Skąd ty się tu wziąłeś, psie? Nie powinno cię tu być. Umarłem po raz kolejny. Uciekaj. Jak ja mam wygrać z tym kolesiem? A, można i tak. To logiczne. Bardzo logiczne. Czyżbym uciekł w końcu? Czyżbym był na swojej drodze do ucieczki, ku wolności, ku kolejnemu przeciwnikowi?
Uda nam się, wygramy. Chyba że ten koleś... W sumie, czemu nie? Duża mieścina, to chyba dzielnica czerwonych latarni, jak nie mam. Ucieczka stąd naprawdę jest... Ważne, by pokonać Jimmy'ego. Tak, ten skok był naprawdę wielce realistyczny. Pokonaliśmy Terę. Terę, Terę, Terę. Idziemy dalej przed siebie. Kiedyś uda nam się uciec. Destiny. Czy to jest moja Destiny? Pewnie nie. Okej. Ta misja jest długa, naprawdę długa. Myślałem, że będzie krótsza. Ale ja tu naprawdę nic innego nie robię, jak maszuję guzikami. Może gdybym się trochę bardziej postarał. Nie, naprawdę. To jest trochę za długie jak dla mnie. Nie spodziewałem się czegoś tak długiego. Tak, to musi coś znaczyć. Zakończenie. I kolejny boss, jak nie mam.
Nice tattoo you got there.
O nie, czeka nas walka.
I thought you were dead.
Albo nie.
Have we met?
Are you kidding me? We did a job together.
Coś w tym rodzaju.
Tell me where to find Angelo.
Coś w ten deseń.
You know, you're kind of pushy considering you're in Venom territory.
Does it look like I care?
<laughs> You make a good point.
Albo nie?
How long has it been since you were in town? Like 6, 7 years? What the hell have you been doing?
Wiecie co? Ten moment zobaczymy w następnym odcinku, kiedykolwiek on nastąpi. W tym momencie się z wami żegnam, to będzie naprawdę długi odcinek, jak mi się wydaje zresztą. Do zobaczenia kolejnym razem. Na razie.